Siemano, mamy rano, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest ostatni dzień sierpnia, czyli trzydziesty pierwszy. Ostatnie dni u nas można powiedzieć, że są obfite w opady, w, obfite w opady deszczu. Nie tak jak na północy albo tam na południu. Z tego co widziałem w okolicach Myśliborza, no to tam opady oscylują nawet po dwieście litrów. U nas nie wiem dokładnie, bo jedna miarka wyrzucona, druga się chyba przelała, także no myślę, że te około pięćdziesiąt litrów dostaliśmy przez ostatnie trzy dni, więc nie jest to mało. Rzepaki są całe szczęście zasiane i znowu teraz troszkę tak pochichram się z tych za wcześnie siejecie rzepaki. A teraz zapytam się, a kiedy go posiać teraz? Także tyle z mojej strony. Zapraszam na kolejny odcinek i cześć Bartoś.
A.
Cześć. Jedziemy zobaczyć rzepaki, jak one wyglądają, te ostatnie siane. Także ten ostatni siany był chyba dwudziestego piątego albo czwartego. I teraz przejeżdżałem, ale kamerę miałem rozładowaną. No to wam powiem, że dopiero gdzieniegdzie wychodzi, także nieciekawie. Jest zimno, mokra ziemia, zimna ziemia, no i to będzie po prostu spowalniało wschody rzepaku. Także jedziemy zobaczyć na obręb dwadzieścia trzy kilometry od domu i y, zobaczymy, jaka jest różnica orka bez orka, bo tam i Czajkowski jest, no ale Czajkowski to było e, chyba dwa dni wcześniej zasiane, także takie porównanie trochę będzie nie na miejscu, no ale zobaczymy, jak to się prezentuje.
Obori.
No i dojechaliśmy tutaj na obręb, tu jest moja działka, poprzeczniak zaorany i mimo to i tak jest pełno samosiewów jęczmienia, ale zobaczcie, tu jest orka, a tu jest po opusie. Jest co najmniej trzy razy tyle wszystkiego, a tu jest po Czajkowskim, więc zaraz dojadę na środek, gdzie była orka i bez orka. Jak to wygląda te pole, jak są wschody. I tutaj zobaczymy Czajkowskiego. No ale tutaj to ciężkie porównanie, bo jak sami wiecie, tu był siew wysiewany, ziarno włożone dwa dni szybciej, więc to ma duże znaczenie, jeżeli chodzi o rzepak i, i ogólnie. Także parkujemy. Bartuś, zostajesz, bo zimno, co?
Nie.
Tak, zostań.
A ja muszę siusiu.
No to wyjdź sobie, zrób siusiu. I tutaj tak, na początek wejdźmy, zobaczmy, jak to wygląda pasówka. Gdzie się siewnik nie zapychał, jest wszystko elegancko, tak? Tutaj na poprzeczniaku jest słabsza ziemia, piąta klasa. Resztek pożniwnych jest mało, słoma zebrana, nigdzie nie omija, nie było mijaka. Głębokość wysiewu, zobaczcie. Tak, patrzymy, nic nie jest potopione, wszystko wyszło. Rzepak jest w fazie liścieni i widzę, że już będzie wypuszczał pierwszy, tak jak tutaj, prawidłowy liść. Eee, także tak to wygląda tutaj. Są miejsca, że się pozapychał. Po fendzie widać brody. Po aksjalu wydaje mi się, że nieco mniejsze, bo, bo po fendzie są szersze wałki.
Eee, I co tu mogę więcej powiedzieć? No jest dobrze, jest dobrze. Są samosiewy tak samo. Może jest ich nieco mniej, ponieważ ta słoma nie jest tak wymieszana. Ale jeżeli chodzi tutaj o orkę i bez orkę, zobaczcie, to ja wam powiem, że jak patrzę, to na tą uprawę bezorkową żygać mi się chce. Jest yy, po prostu pole, no za przeproszeniem, jak opuszczone, jak u pijaka. Widać też, tu na szagę był opus jeszcze, tu było dwa razy robione, gdzie jest zielono, a tu już orka szła, ale do szagi był moment, że było zrobione tako wzdłuż pola, w drugą stronę, tak jak widać zielono, yy, naraz opusem, czyli te nasiona jęczmienia, ewentualne kłosy, które jeszcze nie powschodziły, po prostu e, zostały wymieszane głębiej i pług to dodatkowo jeszcze wymieszał. O, tutaj ładnie jest w miarę, można powiedzieć, czysto. Jest coś samosiewów, bo tutaj było talerzówką mierzone kilkadziesiąt razy. Zobaczcie, ładnie rzepaczek wychodzi. Faza liścieni jest nieco mniejszy, więc te dwa dni jest e, duża różnica, jeżeli chodzi o wschody. Tutaj wysiane jest trzydzieści sześć sztuk na metr albo siedem. Także e, dość rzadziutko. Ojej, jakie tu błoto jest na dołku. Mimo że piasek, to wszystko pospływało. I tak to wygląda. Tutaj jest po orce. No rzepak wychodzi dopiero. Zobaczcie, rzepaczek wychodzi. Są, jest wilgoć, ciepło teraz, powinien wyjść, powinno być ok. Ziemia dobra, nie przesadzaliśmy z ilością e, roślin. Dzięki temu też, że nie wiedzieliśmy, czy nam na styk starczy nasion, to i tak tutaj Mateusz z firmy, pozdrawiamy Ciebie Mateuszu, przywiózł nam w sobotę, w sobotę tak? Czy w niedzielę to było? W sobotę. Nasiona, dwa woreczki C L-ki, bo zwykłe nasiona mieliśmy, a tutaj C L-ka, bo tutaj jest takie pole, no są te rzepikochwasty, miejscami się trafiają i tak to wygląda. Tutaj coś niedoprawione, co tu jakaś dziura, no ale mimo to olać to. I tu z orki wchodzimy w bezorkę. Masakra. Masakra. To się kwalifikuje już do oprysku, bo tak jak tutaj, w tych miejscach zagłuszy nam rzepak ten jęczmień. Zobaczcie, on już ma, puszcza drugi liść, a jęczmień, wiecie jaki on jest. On szybko się krzewi, szybko przyrasta. Nie tak jak pszenica i pszenżyto, że puszczą szpilkę i to ten proces wzrostowy jest nieco mniejszy. Liście są węższe w pszenżycie i, i, i pszenicy. Natomiast jęczmień ma szerszą blaszkę liściową. No i on tutaj nam zagai i zagłuszy to. Także No, nieciekawie to wygląda, trzeba wyłapywać pogodę i już wjeżdżać tutaj z opryskiem, bo tak jak tutaj trzy dni, o tutaj zobaczcie, zobaczcie jaka broda. Gdzieś słoma niezebrana, to wszystko gdzieś się wysypało z przyczepy i jest po prostu masakra. Także tak to wygląda. O, tu widać wysypane coś na pewno było na bank, milion procent, bo tir tu stał, przyczepy na poprzeczniaku. No i tu już trzeba wjeżdżać z opryskiem na samosiewy, bo po prostu będzie, będzie lipa, ten rzepak będzie się męczył. No i jeszcze można się wstrzymać kilka dni, bo jeszcze miejscami widzicie, wychodzi jęczmień. Ale dwa dni i trzeba jechać, nie ma co patrzeć, lepiej zrobić poprawkę, jak ten rzepak ma się po prostu nam tutaj męczyć, mordować. Ale tam im dalej, jest po orce już bez opusa na raz, powiem wam, jest czysto. Miejscami gdzieś, nie gdzieś, no jak ścieżki robiłem, widzę, wzdłuż, jest po prostu ee, samosiewu, bo to opus wymieszał głęboko i my to potem wyrzuciliśmy pługiem, wymieszaną ziemię. A jak jest ziemia nieruszona, przed puszki wrzucają wszystko na spód i praktycznie, że mamy bez yy, samosiewów. No ale no wiecie, takie warunki, taka pogoda, także jest jak jest. Najważniejsze, że udało się zasiać przed tymi deszczami, bo wiem, że jeszcze niektórzy to nawet żniw nie pokończyli tam w centralnej Polsce, czy tam e, w Świętokrzyskim, na Podlasiu. Także nie ma tragedii. Wszystko rośnie, będzie dobrze, trzeba przypilnować, opryskać i gra. No i wracamy na gospodarstwo, będziemy ładować pszenicę, bo wypychamy. Cena ponad tysiąc złotych, tam gdzie nasiona będziemy czyścić. Też chcemy dach zrobić na kombajn, żeby Activie schować, albo nowy nabytek. I ogólnie mm, tysiąc pięćdziesiąt złotych. Nie ma gęstości pszenica. Na podstawie tych parametrów dostaliśmy w jednym skupie tysiąc trzydzieści, a na podstawie, a na drugim skupie na podstawie tej samej próby tysiąc pięćdziesiąt. I będziemy wozić kawałek dalej za lepszą cenę. Tak to wygląda. Cena rzepaku na dziś to jest od dwa tysiące pięćset trzydzieści na jednym skupie, a na drugim skupie dwa tysiące sześćset dziesięć i za te dwa tysiące sześćset dziesięć ja na pewno jedno auto popchnę, bo w żniwa jedno popchałem, teraz drugie, zostaną mi jeszcze niespełna dwa, więc będę wyczekiwał, nie wiem, na lepszą cenę, może stracę, może zyskam, nie wiem, no coś muszę sprzedać, ale nie wszystko, bo wiadomo, pandemia wkroczy, wszystko pozamykają, wszystkie skupy i może być problem potem z odbiorem oraz z ceną. Zobaczymy, jak to się będzie kształtowało na przestrzeni miesięcy, na, na kolejnych. I ogólnie teraz wrócimy do tych rzepaków zasianych w S T, czyli pasowo, w bezorkę i orkę. Jak mogliście zauważyć, tutaj S T No, mnie się ogólnie to nie podoba na razie. To pole wygląda brzydko do października, aż rzepak wyrośnie i zagai pole, wtedy nie widać w ogóle, czy to było orane. Dopiero jak się wejdzie w pole i ręką odgarnie się liście. Jest wszystko fajnie, jeden przejazd, no ale jest problem z zapychającym się siewnikiem i to nie jest y, y, pierwszy raz. W tamtym roku tak samo się zapychało, chociaż w tamtym roku S T K, co było, z tempo, nie zapchało się ani razu. Także no tak to wygląda. Mm, cięższa słoma po jęczmieniu, skruszałe, stalerzowane, inne warunki, było sucho, w tym roku trochę bardziej mokro, ta słoma też była mokra i ona się zawija i się po prostu pcha. Także ciężki temat do rozkminy, jeżeli chodzi o S T. W każdym roku widzę już wygląda to całkiem inaczej. Natomiast wschody są bombowe, dwa dni różnicy powoduje, że rzepak już wkracza w fazę jednego liścia, a dwa dni siany później dopiero kiełkuje i jest w fazie liścieni. Także tutaj godziny, dni mają duże znaczenie, jeżeli chodzi właśnie o wschody rzepaku. Po bezorce dwa razy opus, no tylko tutaj też jest taki problem, że pole nie było stalerzowane w ogóle. Surowa ściernia, wschody były jęczmienia, tam gdzie słoma leżała i po rozrzutniku plew. Natomiast jak teraz to się wszystko opusem ruszyło, to jest po prostu, sami widzieliście, jest kurde dramat. Rzepak jest troszkę za mały jeszcze, żeby go opryskać, bo może, może go przyhamować na samosiewy środek, więc yy, no chociaż mała dawka, to znowu potem zaraz to odbije, te samosiewy przytrzyma je, odbiją. Poprawka jest na pewno nieunikniona, bo to są duże rośliny, będą jak będziemy robić oprysk, bo gdzieś myślę za trzy dni najwcześniej, jak patrzę na fazę rzepaku i w pogodę, kiedy będzie można wjechać w pole, no to mm, na pewno będzie poprawka na samosiewy, nie ma opcji. Także e, mi się to nie podoba, bo jest duże zachwaszczenie jęczmieniem. O, miałem pojechać tam na rzepak po orce, ale już nie pojechałem. Jest na razie czysto po pszenżycie, rzepak miejscami wschodzi, ale to już o, w kolejnych odcinkach będzie taka bardziej obszerniejsza prezentacja, jak rzepak skiełkuje już, yy, może skracanie, jakaś regulacja, jak będzie czas oczywiście na to. No i co innego by było, gdyby na przykład pole za kombajnem, może nie za kombajnem, tylko mm, gdzieś trzy tygodnie za kombajnem, to co skiełkowało, byśmy stalerzowali, byśmy zniszczyli. No i teraz wjazdem opusem jakbyśmy zrobili, byśmy to potalerzowanym zniszczyli. No i teraz na pewno byłoby mniej tych samosiewów jęczmienia, byłoby ich na pewno dużo, ale myślę, że o połowę mniej i to byłby duży plus, więc no tak to wygląda, czasowo się nie wyrobiliśmy. Też pogoda tutaj płatała figle nam w żniwa.
No i słoma była niezebrana przede wszystkim, no i wapno nierozsiane. Dlatego tak wyszło, jak wyszło. Inne pola mamy stalerzowane. Wygląda to nieco lepiej. Są rzepaki posiane w razu, na raz, dwa razy zrobione. Źle to nie wygląda, bo po pszenicy, pszenicy, pszenicę się lżej kosi, nie było tyle strat. Aksjal sobie poradził. Co to jeszcze mogę powiedzieć? A po orce, jak widzieliście, gdzie pług szedł, ziemia nie była ruszona pod żadnym względem, czy to opusem, czy talerzówką. To jest wszystko, powiem wam, fajnie, jest ciemno. Gdzieś, nie gdzieś jakieś poszczególne e, jęczmiona wyskakują, ale to nie jest groźne dla rzepaku. On może tak rosnąć aż do skracania i ten jęczmień mu nie zagrozi, bo on będzie z nim sobie konkurował już, bo jest zbyt mała liczebność na metrze, żeby ten rzepak mógł e, e, z nim konkurować. To raczej jęczmień będzie konkurował z rzepakiem, a natomiast gdzie właśnie opus ru, op, ruszyłem ścieżki opusem albo poprzeczniaki i to się wymieszało na tą warstwę tych dwudziestu centymetrów. Jak już mamy wymieszane na dwadzieścia, to jak pługiem orzemy na te dwadzieścia pięć, to te nasiona tak czy siak i tak nam e, e, na około pięć centymetrów e, się wymieszają w orce. I to po prostu jak talerzujemy, wyciągamy, uprawiamy, siewnik dociska tą ziemię, no i po prostu mamy zasiany jęczmień, także tak to wygląda. Jeżeli bez orka, orka, to tylko ewentualnie, może nie za kombajnem, a może i za kombajnem, chwilę bym wyczekiwał, gdzieś dwa tygodnie po zbiorze, zależy kiedy jest zbiór, tak jak jęczmień, to dwa tygodnie, żeby to za kombajnem na ściernisku, jak są warunki dogodne, deszczowe, jest wilgoć, skiełkuje, niszczymy talerzówką na pięć centymetrów i potem wykonujemy orkę na dwadzieścia pięć siedem, no to wtedy powinniśmy mieć w miarę po orce czysto. Natomiast jeżeli mamy to pomieszane głębiej, no to potem my to jeszcze bardziej mieszamy i tak samo jest yy, garaleta jak po bezorce, więc trzeba mieć czas, pogodę i przede wszystkim pogodę. Pogoda tutaj gra pierwsze skrzypce, bo my możemy zrobić wszystko, a pogoda i tak płata nam figle, więc yy, tak to wygląda. Yy, ogólnie w tym roku, yy, no powtórzę się, rok specyficzny, yy, cały okres wegetacyjny taki, powiem wam, bardzo mieszany, zróżnicowany, zimno, mokro, sucho, gorąco, znowu mokro, żniwa kradzione, e, siewy rzepaku bardzo udane, jeżeli chodzi o pogodę. Natomiast jeżeli chodzi o teraz, to naprawdę mamy dużo wody, będzie lekko się orało, na pewno. Druga sprawa to to, że e, Schody nie będą łapane, nie trzeba będzie orać i na chama siać, bo wilgoci mamy tak. Także widzimy się gdzieś później albo w kolejnym odcinku. Zobaczymy, jak to wyjdzie na przestrzeni dnia. Zajechałem jeszcze na pole, gdzie było robione dwa razy opusem. Zobaczcie, opusem dwa razy nie. Nikodem robił karatem naszym, a ja opusem. Tak to wygląda. Zobaczcie, rzepak już wyszedł z fazy liścieni praktycznie. Nie każdy ma jeden liść, drugi i kolejne się kształtują. I to jest po pszenicy. I właśnie co, do czego zmierzam? Że pszenica nie jest tak groźna, bo mimo że ona jest gęsta, zobaczcie. Ten liść, blaszka liściowa jest bardzo wąska. Jest bardzo wąska i ona tak go nie zacienia, nie zagłusza. A jęczmień to jest jak pokrzywa, szczota, gruby liść i po prostu bardzo jest no niesprzyjający dla właśnie rzepaku. Rzepak może mieć problem tak jak tutaj. No i ogólnie pszenicy mniej się gubi zawsze na hektar, bo ta plewa jest, ona się muci, a te ości, sami wiecie, że jęczmień trudny do omłotu, jest tak samo pszenżyto. Tu wygląda to tak. Yy, opus, tak o, karat na płytko, trzymetrowy, pronto, yy, opus na dwadzieścia trzy, cztery i pronto. I tak to wygląda rzepak. A tutaj mamy z boku Mzuri. Mzuri, które w tamtym roku uratowało nas, ogólnie gospodarstwo, bo dzięki właśnie temu systemowi Mzuri zasialiśmy sto hektarów rzepaku i w tym roku tej suszy rzepak dał ponad trzy, trzy, sześć, trzy, osiem po Mzuri plus straty za dziki. To wyszło czwórka z nawiązką, jeżeli policzymy to wszystko. No to w tym roku e, jesteśmy spokojni, bo zboża słabo dały, a rzepak jest w cenie, plony ponad trzy tony, to daje bardzo dobry e, zysk, bardzo ciekawy nawet zysk, jeżeli chodzi o całokształt. No i jest wszystko dobrze. No i po Mzuri jest najmniej samosiewów. Także tak to wygląda. Najmniej miesza ziemię, czajka trochę więcej miesza tej ziemi. Tak wygląda rzepak w ten sam dzień siany. Tutaj Emil zasiał i brat dosłownie za trzy godziny od tamtej strony dosiał to wszystko. Także ciekawie to wygląda. Szukam też ślimaków, ale na chwilę obecną nigdzie nie znalazłem żadnego ogniska ślimaka, ani ujedzonego liścia, ani nic, bo wiem, że dużo osób się boryka. I tutaj wysiewane było na czterdzieści albo czterdzieści dwie rośliny i co mogę zaobserwować? Że jest za gęsto. To, co właśnie mówiłem, że będzie za gęsto, bo im szerszy rozstaw, więcej roślin, te rośliny muszą być w rządku usytuowane. No zobaczymy. Były warunki takie, no dogodne, miejscami było sucho i tutaj tak chłopaki zadecydowali. Ja u siebie w tym roku rzepaki zasiałem nieco rzadziej. Na takich słabych stanowiskach, tam gdzie T P H jest cztery z hakiem, tam wysiane jest czterdzieści sztuk, czterdzieści dwa, brat troszkę gęściej, mówię, dobra siej, bo tam niepewne stanowisko.
Niech może tego rzepaku faktycznie trochę będzie więcej, bo może powypada. Tutaj wysiewane jest trzydzieści dziewięć roślin z boku. Także po pronto rośliny są lepiej rozmieszczone. To zobaczymy, jaki będzie przebieg całej pogody. Ogólnie ze wschodów i pogody w tym roku yy, nie możemy narzekać, a jak ktoś narzeka, no to nie wiem, czego oczekuje. Rolnictwo takie od zawsze było. To ostatnie dwa lata były dość ciężkie, trzy. No ale teraz nie, nie jest źle. No wiadomo, ceny nawozów są drogie i ten stosunek sprzedawanych towarów do ceny nawozu, to tak powiem wam, trochę średnio to wychodzi, ale pamiętajcie, nawóz zawsze można trochę zredukować, uciąć, bo przez te lata suszy, co my żeśmy pompowali nawozów, to on w glebie jest. Teraz jest woda, to wszystko się uruchomi i powinno być dobrze. Lecimy dalej. O, mam załadowany pszenicą i lecę z bratem na skup zobaczyć, o co tam chodzi we wszystkim. <laughs> Zamknięty.
Robisz jakąś szmatę, te gówno wytarł, ja tarczę sobie wypiszę.
A wypisujesz, a po co?
Piszę, bo jakiś chuj się przypierdoli, to nie udowodnisz mu, nie? Powie ci, że zapierdalał osiem dych, a ty jechałeś pięćdziesiąt.
Aha, bo tu rysuję, no.
No, a tu masz tego i pierdolisz go.
Co ci wytrzeć? To srakę?
To chuj jest. To już opryskane wcześniej, bo wiem, że widzę.
Ładujemy drugie auto pszenicy. Tam pani na elewatorze powiedziała, że nie wolno nagrywać, więc tylko takie urywki wam wrzucę, że jest zakaz. Także nie będziemy tam nikomu w paradę wchodzić z nagrywaniem. Pszenica wyszła gęstość siedemdziesiąt cztery z hakiem, ponad czternaście białka. Cena, jaką dostaliśmy, to tysiąc trzydzieści trzy. Mnie się wydaje, że cena jest dobra. Tym bardziej, że tutaj mamy taki magazyn. Posadzka nie jest izolowana, jest wylana jako taka wiata na kombajn i na ścianach mamy folię, ale od spodu jeszcze z miesiąc czasu i będzie po prostu rosło. Dlatego wyzbywamy się, musimy czyścić nasiona. Opla. No pszenica w tym roku drobna jest u nas, nie ma gęstości.
Także tak to wygląda. tysiąc złotych ponad z vatem wyjdzie prawie tysiąc sto. To my się, mi się wydaje, że nawet przy wydajności pięć i pół tony zysk nie jest aż tak zły, bo koszty myślę na, na granicy gdzieś dwa trzysta, dwa i pół to już na bogato w pszenicy. Nawet nie wiem, czy tyle wyszło w tym roku, niepodliczone jest. To zostaje nam i tak dwa i pół plus dopłata, jak mamy spłacone, więc nie ma tragedii. Jest bardzo dobrze wszystko w tym roku. Oby tylko te ceny nawozów nie szły do góry, a cena została, tak jak teraz jest wszystko, to byłaby fajna równowaga. A jak ktoś w tym roku miał plony średnio pszenicy siedem ton, to po prostu prima sort. Rzepak dwa sześćset dziesięć mamy cenę, ale już dzisiaj pospadał yy, na dwa pięćset osiemdziesiąt. Cenę mamy praktycznie że zaklepaną, tylko teraz yy, czy oddajemy, czy nie po tej kwocie. No na spadku jest rzepak dzisiaj. No i chyba po aucie każdy u nas w rodzinie odda, żeby po prostu trochę uciekać z towarem, bo nie wiadomo jak to będzie na przestrzeni miesięcy. Tak wspominałem na początku odcinka. No i co, my ładujemy. Już jest, po, już jest godzina szesnasta, nikt nas nie wysypie. Brat dopiero rano yy, pojedzie i załadujemy kolejne auto. Myślę, że trzy kursy od rana zrobi. I widzimy się w kolejnym odcinku. Także niara.